I hej, witajcie, z tej strony Krukson, a dzisiaj yy, gramy dalej oczywiście w Pokémony Resurgence. Zmieniło się to, że mamy Pottera, na wyższym poziomie. Potterkę, dokładnie. I teraz jest ona taka, no i cóż, lecimy. Lecimy! A i ogólnie yy, nie musicie pisać pod filmami, bo ja to robię na zapas, nie? Jakby ten film, co dzisiaj widzicie, to znaczy ja go dzisiaj jeszcze robię o godzinie dwudziestej prawie. Yy, to on będzie jutro dopiero. Więc no. Jak widzicie, te, też jest tutaj tak ciemno. No bo jestem już po ciemku troszkę. Czyli po ciemku, no jasno jest na tyle, że szczerze jakby była zima, to byście powiedzieli, że jest piąta. I tak byłeś słaby. Dobrze, że umarłeś. Nie no, by, byłeś okej Pokemonem. A, i ogólnie, jeśli chcecie, to możecie pisać pod tym filmem, no bo dobra, niby nagrywam na zapas, ale i tak już dzisiaj pewnie nic nie nagram. Jutro będę nagrywał jak chory. Yy, piszcie pod tym filmem, czy chcecie mm, jakiegoś Pokemona, żeby oczywiście był waszym nickiem nazwany. A jeśli tak, to jaki ma to być nick? Czy wasz normalny, czy nie? Czy jak? To jest robak. Ale z drugiej strony jesteśmy Potterem. Jesteśmy Potterem! Potter da radę. Wiedziałem. Oczywiście Potter da radę zawsze. Potter da radę! Zawsze i wszędzie. A teraz Teresa wchodzi na rejony, ziom. Nie wiem, próbuję rapować. Cokolwiek. Może mi cokolwiek w życiu wyjdzie. To jest smutne. Yy, dobra, Rage. O ty, pekiem mnie? Pekiem mnie? Ja cię rage'em. Ja cię rage cały czas, rage'uję się. Oczywiście moksuję. Dzisiaj mam taki fajny dzionek, bo dzisiaj yy, oglądałem sobie na moim telewizorku yy, Pokémon Detective Pikachu yy, na C D A i wam powiem, że bardzo fajne. Bardzo wam polecam. Jak ja cię chcę. <laughs> Ja błagam, żebyś był. A... Cześć Damian. Cześć Damianek. Damianek. Wiem, gdzie chyba możemy złapać poka.
Chyba. Ale może. Coś tam Xerneas. Mówili coś o Xerneasie. Dobra, teleportujesz nas magicznie, czy sam mam to zrobić w ogóle? Muszę się podrapać po łapie, dobra. No i oni będą chcieli zabić tego, Boże, jest ciemno w ogóle tu. I dalej was przepraszam za to, ale na moim pulpicie jest za dużo rzeczy. Będę musiał to później po pousuwać, nie wiem, schować to w jeden plik. A nie cały czas to samo. On takie pięć kropek. Co? Bardzo przepraszam, mój syn to jakiś, to jakiś głupiec. A słuchaj, nie, on mówi prawdę i nagle są kultyści, Boże, i my stajemy w obronie walki ze kultystami. Nie wiem, cokolwiek. Yy... Ała. Takie ostre ała. Ta gra mi normalnie napluła na twarz. Ta gra mi napluła na twarz. A to już na szczęście nic mi nie robi. Ale jakby to był cios typu trawiastego, to już bym mógł mnie zabić. I co tak bez problemu. Wszystko na pewno dobrze widać, wszystko widać, dobrze. Dobra, mamy Moxie. Mamy naturkę Moxie. Damy może radę. Może, bo może, ale jesteśmy niby matką Teresą z Kalkuty. A matka Teresa z Kalkuty jest silna. sześćdziesiąt sześćdziesiąt, ale... Ale w sumie za ten Sand Attack... Kiedy ja będę używał z Sand Attacka? Gallade? Gallade. Gallade. Jeszcze raz. Gallade. Bez Psywave. Cokolwiek. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie fajnie. Konfuzja, no spoczko, nie? Jakby, jakby te double teamy normalnie tak poskutkowały, że ja bym nie mógł go trafić, to ja nie wiem, co ja bym zrobił. Dobra, sporo expa za Gallade'a jest. szesnasty poziomik. Fake out, yy, fake out, fake out, fake out. Nie. Tą telekinezę sobie zostawię, nie wiem jeszcze na czym ona polega, ale sobie sprawdzę jak najbardziej. U, prawie, prawie połowa poziomu. Dobra, i teraz może jeszcze będzie dzisiaj nowy Pokémon, bo ogólnie ten film nie chcę, żeby był dłuższy niż dwadzieścia minut, chociaż mam taką nadzieję, bo ogólnie ja nie widzę, nie? Nic. Ale no. W ogóle yy, boli mnie dzisiaj yy, szczęka.
Bo nie wiem czemu, ale mnie boli. Mm. A i sorry, że nie będzie live'ów teraz. Nie będzie live'ów dokładnie do soboty. Nie będzie live'ów do soboty, bo jutro mi się nie chce zbytnio, bo lekcje muszę odrobić, tak? No mam po prostu dużo rzeczy na głowie. I jeszcze będę musiał wam chyba z dziesięć odcinków zrobić na zapas, żeby, nie wiem, wrzucić wam te kilka. Więc jutro po prostu pojawi się ten odcinek. A, i to jest Shade Forest, tak? A tu co jest? Też jest Shade Forest? No bo wiecie, no ja bym taką Nidoqueen nie pogardził, nie? Niestety, ale tak. Drifblimem też bym nie pogardził, szczerze. Ale muszą mi popsuć całą zabawę. Bo... Abym złapał sobie tego Belduma. Abym sobie go złapał. O, Girafarig. Ładny. Ale na pewno jest duchowy. Na pewno jest duchowy i może mroczny. Jakby takie... To jest mało chyba znane połączenie typów, bo z tego co wiem, jest tylko Sableye w normalnych Pokemonach. I chyba nikt inny. Lecz nie powiem, no na pewno. Dobra, idziemy dalej po prostu. Empoleon! To jeden z moich ulubionych Pokemonów i najbardziej ulubiony Pokemon wodny. Czemu ja nigdy nie mam dobrych Pokemonów? Ja zawsze muszę mieć takie shitowce. Sorry, że tak powiem, ale to są shitowce tak zwane. Znaczy dobra, no Teresa jest okej, tak? A Potter powiedzmy, że też. Ale naprawdę, no przypuśćmy, nie wiem, pierwszy z brzegu Muchomorek. No powiedzcie, Muchomorek był silny. Nie wydaje mi się. Dobra, pójdźmy tu. Może coś tu będzie magicznego. Z kamień po prostu. Ale to jest Hearthstone, który nie pamiętam co robił. A, nie chcę sprawdzać. Ale zaraz będzie nowy Pokémon. Mam nadzieję, że coś dobrego. I w ogóle wszystkie jeszcze Pokémony będę musiał <laughs> wyekspić. Super. Do dwudziestego poziomu, bo ja wiem, co mnie czeka. I, a ja nie chcę tam dalej. To jest dalej Shift Forest, ale już tutaj nie ma go. Jest Route jeden, na którym jest Audino.
Jak przeżyjesz to... Przeżyłaś. Mm, po prostu nie wiem, będę się cię sajwe... Sajłe... Nie wiem powiedzieć tego słowa. Będę po prostu robił ten atak. Dobra. To jest Audino. Ja to wiem. To jest dupny Pokémon. Bardzo dupny. Znaczy słaby. Nie, nie dupny po śląsku. Po prostu jest słaby. Ale teraz w sumie, czy, czy ja chcę Audino? Czy ja tak bardzo chcę Audino? Ej, w sumie to jest, to jest lepsze niż nic. Jakby to jest słaby Pokémon, owszem, ale nie wiem, co on zbytnio w ogóle robi, nie? Ale może jakimś cudem będzie dobry. Dobra, Potter ma już siedemnasty, siedemnasty poziom. Czyli okej, no Potter jest okej na razie, powiedzmy. Yy, miałem kiedyś, yy, to znaczy mam nawet taką koleżankę. Yy, nazywa się Lena. Jej ogólnie wszystko jest na L, to się nazywa Litwa. Litwa. Jeśli to oglądasz, to bardzo pozdrawiam. Yy, a jeśli nie, to też pozdrawiam. Yy, no to chodźmy po prostu dalej. Yy, może, może Krab niech wejdzie pierwszy. Yy, Teresa, Boże, Krab. Tak to jest, jeśli ogląda się yy, tego, no. Tak to jest, kiedy ogląda się troszeczkę zbyt dużo yy, Petera. A mógłby to być Floatzel. Później, nie? A mamy Litwę. Boże. Płaczę. Normalnie płaczę wewnie, wewnętrznie, bo wiem, że to nie jest dobry Pokémon. Bite. Bam. O Boże! Dobra, ja już... Dobra. <laughs> Na szczęście to jest tylko Petilil, który jest głównym. Toxicroak? Toxicroak. Na szczęście mam Pottera, ale Toxicroak jest silnym Pokemonem. No, oczywiście nie jest najsilniejszym, ale jest silnym. Na przykład przez tego Astonisha. Dobra, już, już nie żyje. Ewentualnie zawsze możemy poświęcić Litwę, nie? Jakby to nie jest zbytnio strata. W ogóle jakie Litwa ma ataki? Sorry, że aż tak wyzywam Litwę, a to jest dobry kraj, ale...
Ona nie ma nic atakującego. Ona w sumie nie ma dobrych ataków, więc ona będzie sobie siedziała w boksie najpewniej. Tego jeszcze się nadaje. Dobra, i teraz tak. Ty. Tak, ty. Ty chcesz Totodila. Ale ja nie mam Totodila. Ja mam najwyżej Krokodila, ale i tak bym ci go nie oddał. O, proszę cię, Totodila mam ci oddać, co? I wiem, że tutaj będzie mm, taka fajna rzecz. W Dark Cave możemy chyba złapać coś. Chwila, to się, to się teraz nie liczy. To się teraz nie liczy. Na gdyby co? To się nie liczy. Nie liczą się te teraz Pokemony. To jest... Yy, później sobie najwyżej je złapiemy. Nie? Bo one normalnie powinny zostać chyba przeze mnie złapane, ale nie wiem, wolę sprawdzić. Uciekaj! Już y, U D M-u popsuł kiedyś serię z Pokémon. O, nie wiem. Y, mi chodzi o to, czy to jest Dark Cave? To jest Telnor Cave, czyli tam mógł, mogę coś złapać. Sorki, że nie wiedziałem, ale teraz y, będzie już dobrze, ok? Powiedzmy, że tam tego nie było, mogę złapać tam jakiegoś Pokemona. Ok? Nie wiem, jak chcecie, mogę oddać <laughs> Audino. To będzie dobra cena. Naprawdę, Audino? Co by nie chciał. No dobra, co tu będzie? I pierwszym Pokemonem, powiedzmy, Fusion. I tak nie jest dobrze. Jak w ogóle cię złapię, a cię złapię najpewniej. Eee, Cyrus. Nie chcę zbytnio <laughs> Fusiona. Czy ja naprawdę muszę mieć same Pokemony? W ogóle wszystkie samiczki ja mam. To jest jakiś klub samic, czy co? Ewentualnie, ej, w sumie, czy to jest teraz Pokemon legalny? Czy to jest Pokemon legalny? To nie jest Pokemon legalny. Dobra, powiedzmy, że to nie jest Pokemon legalny. Mogłem złapać wcześniej to stadium. Nie złapałem, więc to nie jest Pokemon legalny. Tyle, możecie nie napisać, czy był legalny, czy nie. Mi się wydaje, że nie. Najwyżej sobie później jeszcze, jak mi jakoś to udarujecie, złapię. A mogę mieć Dunsparce'a albo Bisharpa w formie Delta. Nie wiem, nie by było lepiej. Hmm, tu coś jest, ale tutaj wejdziemy kiedyś. Nie teraz, na pewno nie teraz. Dobra, tak. Yy, tutaj trzeba się uzdrowić. I tutaj. Dobra, spadaj. Yy, tu. Właśnie tak. I czy... Serio będzie tu przedmiot? Super potka.
A ja chciałem Pokemona. A tak bardzo chciałem Pokemona, ja tak mówię, uuu, Pokemonik będzie jej! A tu tfu ci na twarz. Plujmy ci na twarz. Ej, Buddhisto! Ale mnie denerwują! Dobra, dobra, po prostu chodźmy stąd. No chodź, proszę, no zabij. Mhm, wspomniałem to, że nie dasz rady, ale dobra. Dobra, teraz K. Teraz K. Teraz to się tej postarasz. Dobra. Czyli super, mogliśmy mieć y, dwa Pokemony, a mamy ich zero. Subcio. Nie, ja, ja naprawdę nie wiem, o co, o co chodzi. No subcio, super, nie? Naprawdę super. Boże, ale, ale mnie teraz zdenerwowali. Ale to mógł być tak dobry Pokémon, jeszcze coś tutaj się odwaliło, dobra. Mógł być tak dobry Pokémon. Dobra, ja chcę Pokécenter, ja chcę Pokécenter. Tutaj nikt nie daje mi Pokémona na sto dwadzieścia pięć tysięcy procent. I teraz tak, ja w tym odcinku chcę jeszcze jednego nowego Pokémona. One New Pokémon. O nie! Dziękuję. Tu jest Pika Taxi. Yy, tam to ja mogę wejść. Nie, nie mogę. Okej. Okej, jakby nie muszę. O Boże. Mhm. To jest Minda Cave. Mine czy coś. Dobra, i nowym Pokemonem tutaj będzie Sligo! Jestem zły. Ja, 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 idź pan. Idź pan z tą grą. Bo mogę gdzieś przejść, gdziekolwiek, ale przejść. Ja chcę one is Pokemon. Please one Pokemon. Smutno. Serio jest smutno. Ile tu ten film w ogóle ma? osiemnaście minut. Dobra, tyle wam wystarczy.
Dobra, nie wiem. Skład to w ogóle jakieś... Dobra, teraz jest okej, tak? Dobra, jest okej, ale to... To coś! Dobra, po prostu, nie wiem, zakończmy już to i mnie nie denerwuj, tak. Jak mówiłem, piszcza wszystko i no. Dobra, narka po prostu. Macie tu moją postać, zbliżenie na moją postać. To był Pokémon... Nie, nie to. A, gdzie to jest tu? To był Pokémon Insurgence, czyli to. To gówno i do widzenia po prostu, pa.